Dzień dobry, przepraszam, widzę, że pan się przygotował na zakupy z listą. Nie pożyczyłby pan na pół godziny? Powiem panu, że głupia sytuacja, pokłóciłem się z żoną.
Ale co panu pożyczyć?
Listę zakupów. Bo się pokłóciłem z żoną, że nigdy nie wiem, co mam kupić i powiedziała idź.
Ale moja lista nie będzie panu pasować.
Ale właśnie to ma być niespodzianka, bo właśnie żona mówi idź coś kup pierwszy raz po swojemu, a nie, że ja zawsze muszę ci mówić, co masz kupić. No i tak.
Mogę panu dać, tylko sobie.
A co pan dobrego kupił? Może podpatrzę po prostu. Może...
Chemia. Chemia i awokado.
W sumie dobrze, awokado, chemię.
Tego jeszcze nie ma.
No ale znowu chemię kupię, to powie, że musi sprzątać cały dzień. Przepraszam, nie odsprzedałaby pani tego zestawu likierów, bo chyba ostatni pani zabrała do koszyka.
Nie, nie.
Nie? Płacę podwójnie.
Nie, naprawdę.
Naprawdę nie?
Naprawdę.
Kurczę, żona mnie zabije.
Ale to tam sporo tego było.
Są jeszcze? Tak?
Tak na samym wejściu tam było. Przecież tam leżało, jak ja wchodziłam, nie wiem.
Aha. Może jednak.
Nie.
Na pewno uratuje mi pani życie.
Nie, na pewno. Mężowi próbuję życie uratować.
O kurczę, to mnie żona zabije.
To jest jego adwokat. No właśnie, nie? To jest adwokat.
O, takie życie właśnie.
No, ma słodycze.
No nic, będę szukał dalej.
Na pewno pan znajdzie. Dzisiaj w sklepie warzywnym mąż kupował żonie jabłka. Co prawda stara cholera i tak obiera, ale muszą być czerwone.
Jabłka? No właśnie, no mam to samo.
I mówi do sprzedawcy, nie? Więc no nie, każdy potrzebuje.
Taki los.
Dziewczyny, sorki, macie, znaczy mam pytanie, miałybyście pożyczyć na pół godzinki listę zakupów? Bym sobie zrobił zakupy i wrócił i wam oddał.
Co?
Listę zakupów. No bo nie wziąłem swojej, a mówię, może tutaj...
Ale chwila, naszą listę
Tak, no bo dała mi, znaczy nie wziąłem od dziewczyn listy zakupów i po prostu muszę zrobić zakupy, a...
Ale my nie mamy listy Ale my nie mamy.
Bez listy robicie?
No.
Ojejku.
Też możesz spróbować.
Ojejku, no właśnie, ja nie mam krótką pamięć i dlatego zawsze biorę listę z sobą, a nie wziąłem, mówię, może wy macie, no to zrobię.
Wiesz co, ona bierze wszystko, co jej wpadnie w ręce.
A, czyli taki sposób w takim razie, tak?
No, też możesz spróbować.
A, dobra, no to spróbuję w takim razie.
Tylko jest ryzykowny, uważaj.
Taka głupia sytuacja, bo jakby pani wzięła sok, dwa soki, w sumie dwa ostatnie i też chciałem pytanie, czy pani by mi nie odsprzedała ich, żebym nie szukał. No właśnie byłem przed chwilą i kurczę, już wszystkie są wykupione, pani?
Sterta jest.
Tak? No widzi pani, to ja może źle patrzyłem. Czy pan robił zakupy z listą zakupów?
Tak, tak, oczywiście.
A dałoby radę taką listę mi na pół godziny pożyczyć? Bo mówiąc szczerze, dziewczyna puściła mnie na zakupy, a widzę, że pan kupił to samo, ja pozapominam i normalnie.
Ale to... Ale pan się pogubi, pan się pogubi.
Mówi pan?
Pan sobie wyrwie, bo to nie...
No właśnie, no powiem panu tak, kole też, no przydałaby się kola, to by się przydało. Także byłoby idealnie, powiem panu szczerze.
Proszę bardzo.
Tak? Dzięki bardzo, dzięki bardzo.
Nie miałby pan pożyczyć listy zakupów na pół godziny? Pokłóciłem się z żoną, mówi, żebym zrobił jakąś niespodziankę, a w ogóle nie wiem, co kupić. <laughs> A widzę, że...
Nie pamiętam jeszcze tego wszystkiego, bo jeszcze mam dużo.
A, okej, widzę idealne, czteropak na wieczór, owoce dla żony, warzywa.
A panowie, słuchajcie, wy widzę, że robicie zakupy. Na pewno macie swoją listę zakupów. Pożyczylibyście ją na pół godziny? Bo dziewczyna wysłała mnie na zakupy właśnie bez listy, tak słabo. Tak, bez listy?
Jaką listę?
Zakupów. Bo żona mnie wysłała, żebym zrobił jakieś zakupy na obiad, a szczerze powiem, to zapomniałem jej.
A rzadko bywam w sklepie i nie wiem, co kupić. Chyba że pani coś poleci na obiad. <laughs>
Nie wiem, ja mam listę zakupów w telefonie, ale to pan innych rzeczy potrzebuje pewnie.
W telefonie? A, no to chyba, że na 5 minut telefonik pożyczymy i zaraz wracamy.
No <laughs> nie, no jak?
No jak? Normalnie.
Macie paragon może, który kupiliście z zakupów? Tak, a dałoby radę pożyczyć na pół godziny? Nie macie? To bym sobie właśnie kupił to samo, szczerze mówiąc. O, fajnie, bo ja nie mam pamięci, powiem wam szczerze i... A właśnie, kupię sobie to samo. Dzięki.
Cześć, mam takie pytanie nietypowe. Miałabyś pożyczyć listę zakupów na 15 minut? Zrobię zakupy i ci oddam.
Nie mam listy zakupów, czemu nagrywacie?
<laughs> O, miałaś nie zauważyć. <laughs>
I mikrofon też zauważyłam.
Tak, no to dobra, spalone. Dobra, tak naprawdę oczywiście ukrytą kamerę nakręcamy. <laughs> Sprawdzamy reakcję ludzi pozytywnie oczywiście.
Właśnie sprawdzam reakcję ludzi, jak proszę go paragony, że zrobię takie same zakupy.
Spoko, dzięki.
Zostaliśmy zdemaskowani. <laughs>
No, sorki, nie udało się.
No, w porządku, nie przeszkadzam. Trzymaj się, cześć.